Dzień dobry, kochani, znaczy się dobry wieczór. Ja wróciłam dopiero z zakupów. Byłam teraz w pracy w niedzielę 20, no 5 godzin w sumie, bo teraz mamy hotel zamknięty i trzeba pełnić dyżury pod telefonem i to była ostatni taki czas, kiedy mieliśmy 24. Teraz będą same dniówki. Po 12 godzin każdy będzie miał dyżur od 8 do 8. No bo nie ma nikogo na hotelu i ten. No i odbieramy tylko telefony. Co ja tu jestem brudna. Odwołujemy rezerwacje, robimy korekty faktur, zwracamy pieniądze, więc to w ten sposób u nas teraz wygląda. Oczy mnie szczypią, ale jak? O ja. Czemu to? Nie wiem, chyba od światła tutaj po prostu. Bo byłam teraz na dworze i tak w ciemnym, wiecie, z ciemnego w jasne weszłam. No i chciałam wam pokazać, że zrobiłam w końcu zakupy, bo ostatnio ten szał zakupowy, który wszyscy mieli, mnie nie ogarnął. I co? <clears throat> I nie robiłam jakichś gigantycznych zakupów. W ogóle uważam, że to jest paranoja robić jakieś takie wielkie zakupy, nie wiadomo na co, nie wiadomo po co, jakby miała być trzecia wojna światowa. I ogólnie martwię się o nasze społeczeństwo, jakby ono przeżyło, jakby była faktycznie jakaś wojna. Słabo to widzę po prostu. No, a ja byłam na takich małych zakupach, brakujące rzeczy. Tak naprawdę nic na jakieś gigantyczne zapasy, bo ja nawet nie mam miejsca na jakieś zapasy. Więc nie mam jakiejś spiżarni gigantycznej zamrażarki i naprawdę dziwię się wręcz ludziom. No, w zeszłym tygodniu byłam w sklepie, to nie było w ogóle mleka, więc kupiłam mleko w osiedlowym, jakimś tam u nas małym sklepiku. No, a ten... A tak to już teraz tak w miarę spokojnie, już się pojawiło mleko, już się pojawił cukier, więc ci napaleńcy, którzy wykupili te pierwsze zapasy, już chyba mam nadzieję, że drugi raz nie ruszą do sklepów. No, a ja wam teraz pokażę, co kupiłam.
Jezu, i właśnie ta moja szafa jeszcze tu leży, bo słuchajcie, pan w ogóle nie przyjechał jeszcze jej skręcić, bo no nawet się z nim nie kontaktowałam. Teraz muszę do niego dzisiaj chyba napisać, kiedy przyjedzie, czy ma w ogóle przygotowane coś tam do tego korytarza. I tak, kupiłam wodę Kubuś Water, której wcześniej chyba przez 3 tygodnie nie było jakoś, ale podejrzewam, że jak panie w Biedronce robiły przegląd magazynu, to pewnie znalazły jakąś paletę i stąd też się pojawiła ta woda, bo wcześniej nie było w ogóle żadnej. Ja tu ogólnie mam sporo soków i wody ostatnio kupiłam, więc jakoś ten. Dzieci nie ma, dzieci są u mojej siostry i właśnie z tego powodu też jechałam na zakupy, bo co? Bo zawoziłam ich do siostry i potem poszłam sama na zakupy. Jutro idę właśnie na 12 godzin znowu, więc nie chcę jakoś tak bardzo mojej mamy obciążać tym, żeby się zajmowała nimi. I tak już wczoraj się nimi zajmowała. No więc jak jechałam w środę i tak muszę jechać po coś załatwić, więc i tak bym jechała dzisiaj na te zakupy, a w środę, więc no to nie był żaden dodatkowy wyjazd, żeby ich zawieźć. I tak, to były soki, znaczy się woda dla dzieci. Co ja tu mam? Tu ja mam torebkę tylko. O, właśnie mi spadło. Tu mam tak, chusteczki, chusteczki. Bo mamy katary. Jak przyszłam, to umyłam ręce pierwsze, co? Ręce mam strasznie wysuszone. Tak, mleko, które zaraz schowam do szafy. Chusteczki wam pokazywałam. Pampersy dla Franka na noc. Pampersy dla Franusia. To jutro sobie kupiłam do pracy. Taką sałatkę gotową grecką. Szału tu nie ma. Tu jest parę oliwek, trochę fety, trochę cebulki i <laughs> dwa pomidorki, ale jestem ciekawa, co to tu jest ten sos, czy co to tam jest. I może będę sobie robić takie sama do pracy właśnie, bo już ostatnio mnie zjechaliście, że źle się odżywiam. To postanowiłam przejść na dobrą stronę mocy. No i tak, frytki na obiad, ser salami w plastrach, frytki. Właśnie kupiliśmy ostatnio tą nową frytkownicę. No i będziemy robili. I tutaj też takie grubsze, a tu takie karbowane. Tutaj mam tak, do toalet taką, wiecie, wyciskane takie kwiatki. Dalej banany.
Dużo bananów, bo dzieciaki wczoraj wszystkie zjadły. Chipsy. No nie przechodzę całkiem na dobrą stronę mocy, ale nie będę was oszukiwać. Płyn, ale ten Cocolino bardzo ładnie pachnie i wzięłam. On był ogólnie po 12 zł, ale to jest jakiś koncentrat. I taki płyn Silan, też ładnie pachnie. Tu mam Agent. Co tu mam? Dalej Kle. Mleczko do łazienki. Tu mam rodzynki w czekoladzie. M&M'sy. To wiecie, że do pracy wezmę. <laughs> Serki wiejskie. Ogólnie teraz u nas kuchnia nie pracuje, ani restauracja, więc ja muszę sobie na jutro na cały dzień zabrać jedzenie. Tutaj kupiłam takie orzechy laskowe w czekoladzie. <laughs> Więc samo zdrowo nie będzie niestety. Pieczarki, bo mam cukinię od ostatniego razu i mam paprykę i chcę zrobić leczo. A, jeszcze zapomniałam kiełbasy do tego, ale to może jutro kupię, jak pojadę jeszcze kiełbasę właśnie. To tu już odłożę. Jeszcze jedne chusteczki. Chusteczek nigdy dość. Takie ciasteczka dla dzieciaków, jak przyjdą. I ogólnie kupiłam kolorowanki. I kupiłam kolorowanki, zaraz wam pokażę. Niech ja je tylko wyciągnę. Bo dzisiaj kupiłam, jak wracałam z pracy... Nie, byliśmy w ogóle u fryzjera z dziećmi, tak. Byliśmy u fryzjera. I zaraz wam pokażę. A ja jeszcze okno tu mam otwarte. I tak. Wyłączę to radio. I wam pokażę, bo Jasiowi kupiłam, a on zabrał ze sobą. Chciałam wam pokazać, że mu kupiłam do pisania. Tu też jakieś Lego. Tą wodę pustą to on już mógł stąd zabrać. No, kupiłam Jasiowi do pisania i Franek był zły, obrażony na mnie, bo jemu nie kupiłam, a Jasiu znowuż nie chciał się dzielić, bo to były literki do ćwiczeń. No a teraz, że oni nie chodzą do przedszkola, bo przedszkola są zamknięte na 2 tygodnie, to właśnie musimy mieć co robić. A że oni mają tutaj pełno książek, kolorowanek, naprawdę Jasiu tu ma tego sporo, ale jemu się już one wszystkie znudziły. Za dużo miał ich kupionych naraz kiedyś. Kiedyś jemu praktycznie ciągle coś. Tu już mają obdarte.
Czy nie? Może brudne. I kiedyś ja mu ciągle kupowałam, jak on był mniejszy, jak nie chodził do przedszkola jeszcze. I miał tego sporo, a teraz one mu już się strasznie znudziły. Ja będę musiała je... Jezu, co tutaj takie tłuste się zrobiło? Od płynu chyba. O, nie mogę. No i właśnie będę musiała mu te stare kolorowanki wszystkie wybrać, przybrać, zapytać się go, czy on chce je robić, czy nie. I po prostu jak nie będzie chciał, to je wyrzucę. A tutaj mam kolorowanki dla Franusia. I tu jest pełno tych kolorowanek. To jest taka cała gruba książka. Więc i to są duże takie, więc Franek będzie mógł sobie poćwiczyć rysowanie, malowanie. Więc tutaj to kładę dla Franusia. Jak przyjedzie w środę, po nich pojadę, to będą szczęśliwi. A na to mi się wylał płyn. No. Tu jest też coś dla Franka. Właśnie kolorowanki dla maluszków ze smokiem. I tu są naklejki. Bardzo fajne. Te mi się w ogóle podobają. Koloruj, naklejaj i powiedz. I tutaj macie ko, ko, ko. Na przykład kap, kap, kap. Fajne takie. I kolorowe bardzo. No, więc Franuś się na pewno ucieszy. I tu w środku ma naklejki. Że brawo. I takie różne. Dobra. No, więc będziemy sobie ćwiczyli, bo jutro jest wtorek, no idę do pracy, a potem dopiero w piątek, więc jak w środę po nich pojadę, może jutro nawet po nich pojadę, zobaczę. Ale w środę i tak w sumie muszę jechać, coś załatwić, więc nie ma sensu, żeby wieczorem jechać, a w środę jechać jeszcze raz, nie? Wiecie, szkoda paliwa. Więc pojadę w środę i w środę ich przywiozę do domu, w czwartek. W środę i czwartek spędzimy razem, a w piątek może moja siostra przyjdzie tutaj. No i tutaj mam, aha, i ceny wam pokazywałam, 9,99 ta dla Franka, a ta duża też 9,99. No, więc spoko. Tu będzie miał Franuś. A tutaj wytrę tą dla Jasia. Dobra, i ta była też po 9,99 i tu jest kolorowo mi, kolorowanki i łamigłówki. No i tutaj to już są takie trudniejsze rysunki. Znajdź 5 różnic na przykład. Zmień kolorowe kształty w żuki. No więc to tu są takie już trudniejsze zadania.
Więc to Jasiu będzie miał kolorowanki, bo on już jest dużym chłopakiem, ale też nie zawsze chce tylko i wyłącznie pisać i pisać i pisać. On już czasami ma dosyć tego pisania. Dzisiaj też się zbuntował i powiedział, że nie chce pisać. I tutaj mu kupiłem znowu coś innego, takiego już o strażaku Samie. I tutaj mamy naklejki. A tu mamy już takie zadania. I pokoloruj obrazek według koloru kropek na przykład. Także też takie jakieś zadania. Tutaj coś trzeba znaleźć. Takie, wiecie, ciekawe. Jasiu się bardzo interesuje takimi rzeczami. Strażaka Sama też lubi, więc chyba będzie szczęśliwy. No i to będzie taka rozrywka w przerwie między pisaniem dla <laughs> niego. Dobra, idę wam resztę tych zakupów, czy to już by było wszystko? Bo już sama nie wiem. A, i to by było wszystko. A nie, to nie wszystko. To jeszcze nie wszystko, bo mam jeszcze zakupy z Rossmanna. Ale poczekajcie, pochowam to i wtedy wam pokażę ten Rossmann. I dobra, kochani, zakupy z Rossmanna. Dwa blokery, bo mi się skończył bloker. I ja tylko tego używam tak naprawdę. Używałam kiedyś dużo innych antyperspirantów, ale żaden tak nie działa dobrze. Tutaj mam żel do mycia twarzy, bo mi się skończyły. I tutaj też mam taki aktywny peeling myjący. Więc takie dwa żele do łazienki zaniosę. A tutaj kupiłam sobie szampon. Taki z grejpfrutem i zobaczymy, taki to jest chyba oczyszczający, czekajcie. Biały grejpfrut i mięta mosa. No, także taki. Skończyły mi się również podpaski, więc kupiłam dwie paczki takich Sensitive Night. Ja ogólnie mam obfite te dni i wtedy muszę mieć takie większe te podpaski. I kupiłam sobie też z AA <clears throat> podkład, mocno kryjący podkład matujący. I to jest numerek 03 beige. I ogólnie pani w Rossmannie była strasznie niemiła dla mnie, bo ja próbowałam sobie ten podkład tutaj na ręku, na palcu. Chciałam zobaczyć, który będzie w miarę odpowiedni dla mojego koloru, bo mniej więcej tak znam już swój kolor. No i Kiedyś już się nad tym podkładem czaiłam, chcę go wypróbować, chcę zobaczyć, czy on naprawdę kryje. <clears throat> No i pani była taka niemiła, że jak próbowałam sobie tester, to naskoczyła na mnie, że nie mam tego próbować, że no, że bardzo dużo osób dotykało te rzeczy i tak dalej. No i gdyby chcieć tak patrzeć na to, tutaj macie herbatę, truskawka z poziomką i to są wszystkie zakupy z Rossmanna. No i wracając do tej pani. Sobie aż usiądę. I wracając do tej pani, gdyby tak było, gdyby wszyscy się tak jakoś strasznie panicznie bali i tak dalej, to nie wiem dlaczego nie zamknęli sklepów. Na przykład sklep CCC, sklep KIK, sklep TV Euro AGD zostały zamknięte. Rossmann i... Nie, przepraszam. Rossmann i KIK nie był zamknięty. Czy Rossmann i Pepco nie był zamknięty? Rossmann i Pepco nie był zamknięty. KIK, CCC i ten obok był zamknięty. No i pani na mnie tak naskoczyła, a tak naprawdę gdyby ktoś dotykał tych rzeczy, to nawet nie otwierając ich, i tak bym się zaraziła, więc po pierwsze brak świadomości, jak można się zarazić, bo nie wiem, czy nawet przez dotyk, poczekajcie, aż się po prostu upewnię. Aż się upewnię, słuchajcie. Mam tu przed sobą taką ulotkę Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, którą przyniósł pan listonosz. I słuchajcie, no więc tak, zarażamy się przez dotyk, przez oddech i przez powietrze. Więc tak naprawdę gdyby ktoś z tym koronawirusem dotknął tego podkładu, to ja już i tak bym była zarażona, więc nie rozumiem, dlaczego nie mogłam spróbować. No ale mniejsza z tym, nie próbowałam. Stwierdziłam, że beż będzie dla mnie najlepszym kolorem. No i ten.
I ogólnie jestem taka, jakby to wam powiedzieć, ja jakoś nie panikuję, ja nie wiem, Jezus Maria, jeżeli ma mnie to spotkać, to mnie to i tak spotka. Wiem, że teraz powiecie, że głupio gadam, ale wiadomo, że trzeba minimalizować przebywanie w jakichś dużych grupach osób i tak dalej, ale no jakoś trzeba żyć, nie wiadomo, jak długo to będzie trwało. I to, że ludzie sobie zrobili niektórzy zakupy na 2 tygodnie, tak, to nie oznacza, że to się <laughs> przez 2 tygodnie skończy. Może być tak, że to się nie skończy przez pół roku. Czy tam we Włoszech ile czasu to już trwa i jeszcze się nie skończyło, więc nie wiem, ludzie w ogóle powinni pozamykać wszystkie sklepy, przestać wychodzić z domu, żeby to w ogóle się nie rozprzestrzeniało, żeby to zdusić po prostu tego wirusa, tak, żeby on się nie rozniósł. Ale to jest jakoś mało realne w dzisiejszych czasach. Wszyscy się przemieszczamy, wszyscy jakoś funkcjonujemy. Nie wydaje mi się, żeby to się jakoś udało, więc może się zdarzyć tak, że naprawdę będzie trzeba funkcjonować z tym i żyć i wrócić do normalnych obowiązków z czasem. No bo jak długo można zamknąć szkoły i tak dalej, więc wiecie, nie wiem. Ja może jestem za głupia na takie rzeczy polityczne, ale się na tym nie znam. Ale wydaje mi się, że no prędzej czy później trzeba będzie funkcjonować jakoś normalnie, więc na przykład co z tego, że się nie zarażę teraz, jak na przykład będę mogła się zarazić w momencie, kiedy więcej osób zachoruje i kiedy wszyscy wrócą do pracy, do przedszkola, do szkoły i będzie na przykład więcej zachorowań, a wątpię, żeby rząd zdecydował o zamknięciu przedszkoli, nie wiem, na parę miesięcy, to jest nierealne, czy szkół i tak dalej, więc jakiegoś długofalowego rozwiązania tutaj chyba nie ma. No, także tyle w temacie, nie wiem, pewnie mnie nie zrozumiecie, jak często to bywa. Może nie umiem się jakoś tak wypowiedzieć dokładnie, o co mi chodzi. <clears throat> No, ale dzisiaj też jestem trochę zmęczona. I co? Już jest 9. godzina, słuchajcie, jeszcze muszę dla was skręcić film, bo mam film w ogóle, dzisiaj już jest 15, 16 nawet, a ja mam film jeszcze do skręcenia z 7 marca, więc ostatnio jakoś odpuściłam te filmy, no bo naprawdę nie miałam czasu. A jak miałam czas, to byłam zmęczona albo chora. No ja też jeszcze nadal jestem na antybiotyku, więc Tak to się przedstawia. Idę, spadam, kończę. Poczeka mnie jeszcze prasowanie, umycie naczyń, kąpiel i przygotowanie się na rano do pracy. Na szczęście mam na 8, więc będę mogła sobie spokojnie do tej 6 pospać. No, do 7 się ogarnę, po 7 wyjadę, więc tak. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się w tych trudnych czasach. Nie wariujcie z zakupami, bo moim zdaniem to nie ma sensu. Nie zhejtujcie mnie też jakoś strasznie za moje zdanie, no bo każdy może mieć swoje zdanie. Ja mam takie. I tyle. Jeżeli się komuś ono nie podoba, może wyrazić swoje, natomiast nie chcę też, żeby jakiś hejt tutaj się pojawiał na moim kanale, także zapraszam do rozmów, ale bez oceniania, że tak powiem. No, to się trzymajcie, ja się już zaczynam drapać po prostu. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!